Lebrony szesnastki, Kyrie piątki, Hyperdunki dziesięć czy K D jedenastki. Wszystkie te buty łączy to, że są one naprawdę świetne, lecz niestety jeszcze oprócz tego posiadają jedną, malutką, wspólną cechę. Nie są idealne. Lebrony szesnastki są zbyt klockowate, Kyrie pięć posiadają słabą przewiewność powietrza, K D jedenaście nie mogą się pochwalić dobrą trakcją, Hyperdunki dziesięć mają średnią przewiewność powietrza. Cześć, z tej strony Tylko Basket i w dzisiejszym odcinku będziemy konstruować idealne buty do koszykówki. Standardowo, jeśli spodoba Ci się ten odcinek, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem. Mi to bardzo pomaga, bo dzięki temu mogę dotrzeć do nowej widowni. A jeżeli będę widział, że takie odcinki Wam się podobają, a szczególnie ten, no to może w przyszłości uda mi się faktycznie skonstruować takie buty, z czego oczywiście bardzo bym chciał nagrać film, więc działajcie tam na dole, a tymczasem przejdźmy do odcinka. No dobra, moje wymarzone butki, zacznę od podstaw, czyli od podeszwy, a dokładniej trakcji. No i tutaj chyba nie ma co się dziwić, zdecydowanie wybrałbym podeszwę z Kyrie Piątek. Uważam, że była to najlepsza podeszwa w butach do koszykówki do tej pory. Podeszwa, która może się pochwalić naprawdę bardzo fajną gumą, bo nie była ona zbyt miękka, aczkolwiek twarda też nie była, dlatego wydaje mi się, że e, znaleźli konstruktorzy e, Kyrie Piątek taki złoty środek. E, jeśli chodzi o design podeszwy, to naprawdę Kyrie Piątki mogą się pochwalić jednym z najlepszych designów, jeśli chodzi o buty do koszykówki. Mamy tutaj kilka wyodrębnionych sfer, które przypominają takie oczy, egipskie oczy, nawet e, na jednej sferze jest takie oko e, zrobione. No i co mogę tu jeszcze więcej dodać? E, Bieżnik na tej podeszwie jest e, całkiem głęboki, dlatego bieżnik z nieczystościami na stalach powinien sobie poradzić śpiewająco. No i dobra, lecimy dalej. Teraz system amortyzacji. No i przyznam, że tutaj miałem taką zagwozdkę, bo nie wiedziałem, co dokładnie wybrać, aczkolwiek wiedziałem, jaką technologię chcę w tych butach, bo zdecydowanie chcę piankę React, tylko tu się zastanawiałem pomiędzy pianką React użytą w K D jedenaście, czy chociażby w Hyperdunkach dwa tysiące siedemnaście. Wybór jednak padł na K D jedenaście, czyli nowszy model butów od Hyperdunków dwa tysiące siedemnaście. Nie wiem, wydaje mi się, że ta pianka była tutaj ciut lepsza, aczkolwiek wiadomo, że te różnice były bardzo, bardzo małe. Dlaczego wybrałem piankę React, a nie na przykład dwie poduszki Nike Zoom Air i do tego piankę Phylon? Wydaje mi się, że pianka na całej podeszwie jest dużo wygodniejsza, po pierwsze mniej awaryjna, bo sami pewnie wiecie, jak poduszki Nike Zoom często się psują, pękają, no i buty są już wtedy nie do użytku. No dobra, lecimy troszeczkę wyżej, bo jesteśmy przy cholewce. Mój wybór padł na cholewkę z Hyperdunków dwa tysiące siedemnaście, aczkolwiek nie w tej wersji podstawowej, tylko w wersji Flyknit. Dlaczego? Cholewka Flyknit, na pewno wiecie, charakteryzuje się genialną przewiewnością powietrza, do tego jest bardzo elastyczna, dlatego wygoda, jak i odczucia z gry są naprawdę bardzo fajne. Do tego dodamy jeszcze sznurówki, które trzymane są na systemie Flywire, no i mamy komplet, który owocuje nam naprawdę bardzo dobrym suportem całej naszej stopy oraz elastycznością, której nie powstydziłby się żaden but. Jesteśmy już prawie na finiszu, bo teraz przejdziemy do wygody wewnętrznej oraz ilości poduszek, które są zaimplementowane w środku cholewki. No i zdecydowanie, zdecydowanie chciałbym, aby w moich wymarzonych butach znalazła się odpowiednia ilość poduszek, dokładnie taka sama, jaka została użyta w modelu P G dwa dwa i pół. Ci z Was, którzy mieli do czynienia z butami P G dwa dwa i pół, na pewno wiedzą, że te buty charakteryzują się naprawdę nieziemską wygodą w środku, właśnie dzięki wielu poduszkom, które zostały zatopione w zapiętkach, czy chociażby przy środkowej części cholewki. No mnie taki obrót sprawy by na pewno bardzo usatysfakcjonował. E, tutaj mogę jeszcze dodać to, że jeśli jest taka możliwość, to chciałbym, żeby w zapiętku zostały użyte płytki utwardzające ten cały zapiętek, e, które były użyte w Lebronach szesnaście, e, bo tam naprawdę czułem, że moja kostka jest bezpieczna, że to wszystko jest w miarę sztywne, aczkolwiek e, nie usztywniało tego buta tak bardzo, żeby nie dało się w nim grać. I właśnie dlatego wydaje mi się, że połączenie tych płytek wraz z flyknitową cholewką oraz wieloma gąbeczkami owocowałoby naprawdę bardzo, bardzo wygodnym butem, który by był mega responsywny i bardzo dobrze dopasowywał się do naszej stopy. No dobra, no mi wyszły takie dziwolągi, właśnie widzicie, jak one wyglądają. Dajcie znać w komentarzach, jakie byłoby połączenie waszych wymarzonych butów. E, wszystkie komentarze będę czytał oraz odpowiadał na nie, więc e, zachęcam do dyskusji w komentarzach. Jestem ciekawy, jakie dziwolągi wam wyjdą. A tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego odcinka i cześć!